Mamy przewodnika. A ty, przewodniku, co nam powiesz? Co nam powiesz? Idziemy dalej, tak? Prowadź do następnego punktu. Dzień dobry, taką piękną, majestatyczną, żdżystą, mglistą aurą. Zaczynamy odcinek o przeuroczej miejscowości, która się nazywa Trzciel. I od razu zaczniemy z grubej rury. Trzciel jest bardzo ciekawy. Są tutaj 4 cmentarze, praktycznie 4, no. Są dwie stacje kolejowe i żadna z nich już nie prowadzi ruchu kolejowego. Są dwie części, stara i nowa, pomiędzy jedną a drugą stroną rzeki Obry. Ale o tym wszystkim Wam opowiem podczas tego spaceru przez Trzciel. Ten budynek, który tam widzimy w oddali, do którego prowadzi ta piękna, wybrukowana droga, to nic innego jak budynek właśnie stacji kolejowej. Stacji kolejowej Trzciel Zachodni, która funkcjonowała w swojej funkcji, <laughs> jak ja coś powiem, to powiem. Bardzo, bardzo krótko, albowiem tylko przez jakieś 10 lat. Ale dlaczego tak było, to wam opowiem podczas tego spaceru przez to urocze miasteczko, a cię przetransportujemy tam dalej w kierunku cmentarza ewangelickiego. Mamy przewodnika, a po lewej stronie tymczasem mijamy dawny cmentarz. No jak to była niemiecka strona, no to ewangelicki, który się niestety rozbudowuje. Tam, przewodniku, już idziemy. Tam była kiedyś stacja CPN. A ty, przewodniku, co nam powiesz? Co nam powiesz? Idziemy dalej, tak? Prowadź do następnego punktu. <laughs> Uroczy psiak.
Niemalże po drugiej stronie cmentarza dawnego ewangelickiego znajduje się drugi cmentarz. Tamten musiał być ewangelicki, może katolicki. Nie wiem. Prawdę mówiąc nie wiem. Ale mi się wydaje, że ten to na pewno był cmentarz ewangelicki. Ten to jest cmentarz ewangelicki. Zlokalizowany po drugiej stronie. Tam nasz przewodnik sobie poszedł. Ta alejka porośnięta bluszczami. I tu i ówdzie wystające nagrobki, tak jak ten piękny grobowiec. Zdradza nam jasno. Znajdujemy się na cmentarzu. Cmentarz ten tutaj funkcjonował, jak się nie trudno domyślić, do czasu, kiedy funkcjonowali na tych ziemiach Niemcy, czyli do 1945 roku, kiedy ziemie te zostały oddane Polsce. Przez kupę lat w tym miejscu była totalna, zapomniana taka przestrzeń, dzicz. Jakieś 15 lat temu społeczność polsko-niemiecka postanowiła przywrócić odrobinę pamięci temu miejscu, no bo jakby nie patrzeć, no leżą tutaj ludzie sprzed tego okresu wojny światowej numer 2. No i ta pamięć tych ludzi pomimo wszystko została ponownie uświetniona poprzez chociażby odkopanie tutaj tych reliktów kaplicy cmentarnej, która została oczywiście zniszczona, wyburzona w 1945 roku. Znajduje się tutaj również tablica pamiątkowa. Bardzo mi tutaj się podoba to, że po kaplicy zostały tylko kafelki, tylko płytki. Może teraz zarośnięte, ale musicie mi zaufać, że tutaj są normalnie płytki. O, tu widać kawałek tego wszystkiego. No i mamy polsko-niemiecką tablicę. Wspominamy naszych zmarłych, byłych niemieckich mieszkańców miasta Trzciela. W tym miejscu znajdował się w latach 1775-1945 cmentarz ewangelicki. A za okupacji Trzciel, no bo to słowo ciężko chyba wymówić było, tak po niemiecku, albo może inaczej, to jest takie nasze spolszczone, nazywał się Tirschtiegel. A tu jest nasz przewodnik. Idąc dalej przez te tutaj tereny cmentarza, dawnego cmentarza, trzeba przyznać, że lokalni mieszkańcy tutaj ciągle przychodzą i bardzo chwalebne jest to, że są rozłożone co jakiś czas worki na śmieci. Także nawet jak komuś by wpadł pomysł taki, żeby sobie tu w tym miejscu wypić piwo albo coś innego, no to może to sobie z kulturą wyrzucić. Taki piękny nagrobek. Herr Ranner im Her i tak dalej. Nie będę wam czytał, nie będę kaleczył pięknego języka. Ale no, data śmierci 1909. Ta ostatnia data. A nie, jeszcze tu jest 1912. No i tak to, moi drodzy, wygląda kwestia cmentarza ewangelickiego w Trzcielu. Gdzie nie spojrzeć, tam nagrobki. Gdzie nie spojrzeć, tam mój przewodnik. Mam nadzieję, że przewodnik się odczepi ode mnie. Tak troszkę, chociaż jest fajny. <laughs> No bo kurczę, no nie chcę, żeby komuś zbiegł z domu i potem nie, żeby nie było, że nie umie wrócić albo coś. Tak sam się do mnie przykleił. Dobrze. Wychodzimy ze cmentarzyska. Cmentarzysko znajduje się tu, a tu po prawej stronie znajduje się tam, znajduje się dawny taki park, mały można powiedzieć, gdzie mieścił się kościół ewangelicki, który oczywiście też został wyburzony w 1945, ale po tym kościele pozostał dom parafialny, bardzo okazały dom parafialny, który obraca się niestety w ruinę, chociaż chyba ma zarządcę jakiegoś swojego, no ale jak widzicie, wygląda on tak. Tutaj potem, pamiętam, była dyskoteka jakaś, bo to na pewno jest dobra, jebitna hala taka w środku, nie? Czyli jest przestrzeń, o widać okna są zabite od środka jakimiś tam materiałami, dyktami. Czyli to była pewnie dyskoteka i w środku potężna hala się znajdowała, na której to hali po prostu można się było pobawić. A tutaj przed nami jest ten oto plac, o którym mówiłem. I tutaj właśnie stał kościół ewangelicki, niemiecki kościół, za którym była ta właśnie budowla, czyli dom parafialny. No jest to bardzo piękna część tak zwanego Nowego Trzciela, ponieważ po drugiej stronie rzeki Obry był tak zwany Stary Trzciel. Piesku, tak nie szalej, bo ciebie coś przejedzie. Był tak zwany Stary Trzciel. My jesteśmy w tym Nowym Trzcielu. I zobaczcie, jakie niesamowite budynki mijamy po lewej stronie. To te obiekty zawsze robiły na mnie fenomenalne, kozackie wrażenie. Są takie dwa.
Jeden jest zabezpieczony, bo pieczę nad tym trzyma, jak mniemam, konserwator zabytków. No one są po prostu niesamowite. To są takie, no, unikalne moim zdaniem domostwa. Jakby pojechać tamtą stronę, to by się dojechało do dawnych zakładów wiklinarskich Obra, które nie istnieją od lat tam końcówki 90. czy połowy lat 90. Ogólnie Trzciel słynął z przemysłu wikliniarskiego. Po prawej stronie mijamy kolejny okazały budynek, który z pewnością pełnił jakąś funkcję kiedyś, ale no niestety nie zgłębiłem tak historii. Jak zwykle nie przygotowałem się, ale ten film akurat nie jest zrobiony na spontanie. Ten film jest z przygotowaniem robiony. O, tak to określę, chyba po raz pierwszy. <laughs> No i co tam jeszcze miałem wam powiedzieć? Trzciel był podzielony na dwie części. Rzeka go dzieliła i tam był stary, tu jest nowy Trzciel. Ale też podzieliła go w pewien sposób, można powiedzieć, granica, ponieważ granica w latach 20., 30. przebiegała tak niefortunnie, że stacja kolejowa została i torowisko kolejowe zostały po stronie polskiej, a całe miasteczko zostało po stronie niemieckiej. No i jak tutaj żyć bez kolei? No dlatego sobie wymyślili, że puszczą kolej od tamtej strony, o za mną, od Lutola Suchego do Trzciela i od tego właśnie miejsca zaczęliśmy naszą dzisiejszą opowieść. Ta stacyjka funkcjonowała tylko kilka lat, bo po 2 latach już się okazało, że ruch pasażerski jest tutaj nieopłacalny. Natomiast jeszcze kilka lat było i przyszły czasy wojenne i wiadomo, jak to się skończyło. Trasa została zdjęta, zlikwidowana na poczet tego, co mamy dzisiaj, czyli po prostu budynki pięknie stoją i przypominają o swojej świetności tym, którzy są troszkę zainteresowani, dlaczego taki budynek stoi tu, a nie w innym miejscu. Bo jak tam się przyjrzeć tamtemu budynkowi, to widać, że ma obok siebie taką rampę, jakby magazyny i tak dalej, i tak dalej. Tam się przebija nam troszkę architektury z okolic rynku trzcielskiego. A my tutaj wędrując możemy zaznać bardzo fajnego takiego nastroju, klimatu, spaceru. Chociaż nie ukrywam, jest środek lata, a poranki są zimne. Ale ta mgła i ta dżdżysta atmosfera dodają tutaj kunsztu. Patrzcie, schody donikąd. Są schody, jest wejście, nisza taka, jest przewodnik i dalej nie ma nic. Ktoś sobie przeadaptował, przearanżował. Tutaj się rozglądam prawą stronę, ponieważ tutaj jest kolejna ciekawostka. Tylko nie chcę tak chaotycznie prowadzić kamery, żeby to wszystko było ładnie ukazane.
Tutaj gdzieś po prawej stronie znajduje się gazownia miejska. Bo sobie wyobraźcie, przed 1939 rokiem w tej mieścince, w Trzcielu, prawda, panie przewodniku? W Trzcielu znajdowała się gazownia miejska. Tutaj musiały być lampy uliczne, oświetleniowe, latarnie gazowe. No dla mnie to jest rzeczą po prostu niesamowitą, że... Fuj, zostaw to. Dla mnie jest to rzeczą niesamowitą, że po prostu już w tamtych czasach, w takich miasteczkach było oświetlenie uliczne. No bo po co byłaby gazownia? No do lamp ulicznych, jak na moje. Może się mylę, jeżeli się mylę, to niech ktoś tam mi powie, nie wiem, maila napisze albo w komentarzu. Ale moim zdaniem to chodziło o oświetlenie uliczne. Gazownię właśnie mijamy po prawej stronie, zaraz wam pokażę, to jest ta uliczka przed nami. Ona tam sobie ucieka w prawą stronę i w tym właśnie pięknym budynku była gazownia. No jest to dosyć takie ciekawe i mało znane miejsce, mało znany punkt historii Trzciela. Zbliżamy się do gmachu poczty. Miałem powiedzieć odruchowo do gmachu poczty głównej, a sobie przejdziemy tym przesmykiem. W Trzcielu jest pełno takich przesmyków. Patrzcie, jakie to jest urocze, takie przejście na ulicę Pokątną, czy jak to tam było w Harrym Potterze. I te urocze gazoniki, które tam się znajdują. O, poszliśmy sobie takim przesmykiem. Mijamy pracownię rzeźbiarską. Galanty budyneczek. Bardzo pięknie wykonany. Takie typowe, fajne, wąskie przejścia chodnikowe i po prawej stronie znowu taki budyneczek, który ma jakby dwa dachy, no i lokalne OSP. Straż pożarna. A ten przewodnik mój psi to przegina, bo naprawdę środkiem ulicy idzie. Przed nami znajduje się gmach poczty, który był dosyć intrygujący, ponieważ, wierzcie mi, jeszcze jakieś... Oho, chyba pies trafił do swojego właściciela. Ponieważ jeszcze jakieś 20 lat temu, może 25, <laughs> jeszcze 25 lat temu po prostu w Trzcielu nie było łączności telefonicznej normalnej, tylko była łączność przez centralkę. I centrala telefoniczna mieściła się tu na piętrze i ponoć aparatura do tej pory tam się znajduje.
Ale sam budynek jest ciekawy. A piesek pół miasteczka za mną szedł. Akurat film o historii Trzciela oglądam i on tak przede mną szedł i tak mówię, prowadzi. <laughs> Tak jest. Wszystkiego dobrego życzę panu. Tutaj jest budynek właśnie poczty i tu jest taka mega ciekawostka, że wrzutnia listów jest w takiej formie. Zobaczcie, fajnej. Nitowane. Wrzutnik. I tutaj jeszcze z jakieś 15 lat temu to działało. Się wrzucało, ale paniom, które tam siedziały, było po prostu zimno. No bo nie ukrywajmy, pizgało z tego. No i te pani, nasze państwo pocztowcy to wyłączyli z eksploatacji. To jest taka jebitna kamieniczka. Zobaczcie, jaka piękna. Jeszcze przyozdobiona. Piękny budynek. A tam po prawej znowuż mamy ratusz. Ratusz trzcielski i piekarnia. Trzciel to jest takie miłe miasteczko. Tak, tu jest ratusz. I chyba lokalna policja nawet tutaj się znajduje, albo przynajmniej kiedyś znajdowała. A my, wędrując dalej, <laughs> mijamy taką zabawną biedronkę. Zobaczcie, jaka dziwna biedronka. Biedronka w takim budyneczku. Tutaj wszystko jest nietypowe, fajne, dziwne. Dochodzimy powoli do miejsca kulminacyjnego, czyli do mostu na Obrze. Na Obrze, nie na Odrze. To są dwie rzeczy. Literka B obrócona do góry nogami daje D i tak dalej. A tutaj jest szynk u Tosi Tereliskiej. Tutaj była pani Magda Gessler jakieś pół roku temu. Jakieś pół roku temu i po prostu no, pasowałoby tam wpaść, zobaczyć, jak się ma teraz tam potrawa u tychże tutaj lokali. Tychże tutaj lokali. A tymczasem zbliżając się do mostu na rzece Obrze, z historii trzeba dodać jeszcze to, że tu jest taki piękny bruk. Bruk, który ma lat naprawdę potężnie. Koło setki będzie, podejrzewam. Ale jeszcze się trzyma. Jeszcze swoje robi. To jest bruk historii. Ten bruk pamięta niejedną rzecz, niejednego człowieka i niejedno zdarzenie. Most na rzece Obrze jest pięknie tutaj przeozdobiony. Po prostu <laughs> na trytytki przyczepionymi takimi Kwiatkami. A tam po lewej stronie jest taki, jak ja to zawsze mówię, dumnie, szumnie, port. Port rzeczny, ale bowiem rzeka Obra. To jest rzeka, która przebiega przez dziesiątki jezior. Zasila dziesiątki jezior też, łączy się z nimi. Jest rzeką niesamowitą, jest rzeką piękną, jest rzeką godną uwagi w każdym calu. Tu jest ośrodek kultury, tu jest biblioteka. Tutaj kiedyś można było kajakiem jakimś dopłynąć. A po drugiej stronie wygląda ona tak. Zielona woda i promenada, którą otwarto parę lat temu. Parę lat? W tym roku, co ja gadam. I tutaj się właśnie dzieli nowy Trzciel, stary Trzciel. Zastanawiam się, czy to zrobić na jednym filmie, czy pójść na taką łatwiznę pewną i zrobić dwa filmy. Decyzję podejmę niedługo. A tymczasem muszę zrobić cięcie, bo po prostu... O, ktoś łowi podobno ryby. Bo po prostu za dużo mi się tutaj już nagrało i karta mi się <laughs> grzeje. Do usłyszenia w albo tym, albo następnym. Pa, pa! No i czy gdzieś znajdzie się piękniejsze <laughs> miejsce, jak to po środku miasteczka przepływa sobie taka rzeczka. Ja idę sobie takim pięknym, wspaniale wyglądającym i naprawdę godnym zaufania mostkiem, tylko dla pieszych. Przed nami jest lekkie wzniesienie ku górze, brukowana droga i jesteśmy w Starym Trzcielu. Dzień dobry, witam serdecznie. Przejdziemy się tam kawałek dalej. Zobaczymy, co nam dobrego jeszcze to miejsce pokaże. Jak już wspomniałem, tutaj było parę cmentarzy, cztery cmentarze, praktycznie cztery. Dlaczego cztery? Ponieważ ten jeden to jest po drugiej stronie torów kolejowych, linii do Międzychodu. I to jest tak zwany polski cmentarz, bo był już na polskiej stronie. Natomiast ten czwarty znajduje się jakiś kilometr, może pół kilometra od Trzciela nad jeziorem Żydowo. Jest to cmentarz żydowski. Także jak widzicie, są tu co najmniej trzy nacje. Żydowski, ewangelicki, rzymskokatolicki. Katolicki, no. Też samo w sobie już ciekawe. Ale my znajdujemy się teraz na rozstaju, pod kościółkiem.
Sklep kusi, nie wiem czy wejść, czy nie wejść. Jak będzie cięcie, to znaczy, że wszedłem. Jak nie będzie cięcia, to znaczy, że nie wszedłem. Tam zygzakiem się jedzie na Poznań. Kiedyś PKS-y tu jeszcze jeździły. Bardzo sporadycznie, ale jeździły. Teraz nie ma nic. Jest tylko ta historia i piękna architektura. A tam jest drewniany mostek na Czarnej Wodzie. Rzeczy niesamowite się niekiedy zdarzają. Oto i mamy PKS w Trzcielu, pod kościołem. Żeby nie było żadnej wątpliwości, tu jest kościółek. I stary autobus zardzewiały, taki PKS Gorzów Wielkopolski. Tutaj właśnie zawraca i mamy go na... O, jeszcze nam mryga. <laughs> Właśnie na tle tego kościółka. Relacja do Międzyrzecza. <laughs> Ale że PKS do Trzciela jeszcze jeździ, to ja bym nie powiedział. <laughs> Że, no naprawdę, że to jest taka...
Czemu?
Ej, fajny samochód pan ma. <laughs> Fajny samochód pan ma.
Teraz nie, teraz są takie to normy, że ja pierdziu.
<laughs> No, bardzo się cieszę, że spotkałem PKS. Tutaj właśnie w Trzcielu. Fura fajna. Jeszcze pojedzie z 2 lata, nie? I pogonią pewnie.
On się trzyma. On podwozie takie ma zdrowe, że kurde.
No czy...
No zaraz co.
No to ja sobie jeszcze może zdjęcie sobie na moście albo gdzieś tam, nie, jak pan będzie jechał. Albo może pan mnie przewiezie. O,
Co?
bo pan jedzie na rynek, nie?
No.
No, da radę?
Jasne, że tak.
No.
Poczekalnia PKS-u. No. Ale się...
Dziadek budował.
Tak? Niesamowita historia. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia.
Mam zdjęcie zrobione, bo mama kazała zrobić.
Wszystkiego dobrego życzę. Niech się panu szerokość jak najbardziej <laughs> darzy.
Wzajemnie, dzięki.
Wszystkiego dobrego, dziękuję.
Dzięki bardzo. Na razie.
Ach. No i wysiadłem z PKS-u. Z PKS-u na rynku w Trzcielu. Ach, no i widzicie oczywiście ten budynek. <laughs> Niesamowita sprawa. Niesamowita rzecz. Takie rzeczy się dzieją tylko w Werze. <laughs> Zobaczcie. <laughs> Jeszcze nam pierdnął. <laughs> Oj. Piękna sprawa. Piękna rzecz. Warto wstawać w poniedziałki. I tu jeszcze resztka starego, widzicie, bruku. Tutaj był właśnie ten główny trakt. I tam był PKS-owski przystanek. Dobrze, moi drodzy, myślę, że <laughs> na tym spontanicznym filmie przerwiemy gdzieś tutaj i pójdziemy sobie na spacerek. <laughs> Ale mi się morda cieszy. <laughs> Mój tatuś świętej pamięci właśnie na takim czymś jeździł. No ale żeby PKS-em pojechać przez Trzciel po raz drugi w życiu. No niesamowita sprawa, niesamowita rzecz. Tu nic nie jest reżyserowane, kochani. To jest po prostu o. I patrzcie co, nie dość, że z kikiem podparty, to jeszcze przypięty jest za pomocą takiej kłódeczki. Na takim sznurze. Chyba wyczuli, że ja tu przyjadę, nie? Tylko teraz jakbym się chciał odbić łodzią, to musiałbym się odbić w taki sposób, aby tego nie było widać, nie? Chodź. Do tej sobie wsiądziemy. Albo do tamtej. I tak filmik zakończymy. A wiecie co? <laughs> PKS-a, że chcę tutaj spotkał w Trzcielu. To i się nie dziwię, jak rybaka spotkam i sobie popłyniemy gdzieś.
O zachodzie słońca w Trzcielu. Płynąć sobie łodzią zawsze warto jest. Tak wiem, głupi jestem. Ale łódź się dało odblokować. Tyle na ile, aby popłynąć. Ej, tam nieważne. Taka to przygoda tego wieczoru się nam nadarzyła. Dobra, wysiadamy z łodzi. Jakby to zrobić? Jakby tego dokonać? To jest łódź taka drewniana, taka stara, tradycyjna.